Dzień dobry bardzo w nowym, starym loadingu z dopiskiem Next. To jest kolejny etap naszej podróży w świat staroci, w którym jest jeszcze do opowiedzenia trochę rzeczy i <laughs> tak szybko internet nas się nie pozbędzie. Skład osobowy programu to dobrze wam znany Marek Pańczyk, nieobecny akurat dzisiaj Hubert Studniarek oraz moja <laughs> skromna osoba, czyli Marcin Kiendra.
Cześć. No właśnie, co znajdziecie tutaj pod loadingiem Next? No jakby jesteśmy duchowym spadkobiercą loadingu, a więc jak najbardziej będziemy się trzymać tematów, które dobrze nam wychodziły i z których, wydaje mi się, byliście zadowoleni i lubiliście słuchać. A więc na pewno zrobimy najróżniejsze przeglądy gatunkowe. Tych gier jednak, które powstały w historii elektronicznej rozrywki, no jest mnóstwo, więc mamy jeszcze na pewnie dekady opowiadania o najróżniejszych tytułach. Będziemy na pewno skupiać się też na takim, będziemy mieli odcinki poświęcone pojedynczym tytułom lub seriom, gdzie już będziemy rozkładać je na sekcję zwłok tym tytułom robić. Będziemy chcieli sobie powspominać filmy z VHS-ów albo z kin, ale z dawnych czasów i sobie też analizować je i powspominać. Na pewno będą miały miejsce różne dziwactwa, które nagrywam z Hubertem. Jak pamiętacie, w loadingu pojawiały się takie materiały. Czasami nam wpadało coś szalonego do głowy i z tego powstawał materiał, gdzie przy okazji też przyglądaliśmy się jakimś grom retro, więc chcemy powtarzać tą konwencję na pewno. Najróżniejsze recenzje gier, książek, sprzętu, głównie retro oczywiście, związanego albo z historią gier, albo z historią jakichś elementów popkultury. Zrobimy sobie materiały, będziemy kontynuować materiały dotyczące komiksów kultowych oraz gier fabularnych, mam nadzieję, że też gier planszowych. Z nowych rzeczy chciałbym więcej też, żeby się pojawiło takiego spojrzenia też designerskiego na temat gier, ale takich starszych gier, właśnie sobie je poanalizować, dlatego że jak wiemy, historia kołem się toczy i te wszystkie rozwiązania wracają, one są tam unowocześniane, poprawiane, ale one gdzieś w historii się pojawiły w poprzednich grach i fajnie przyjrzeć się im na takim początkowym etapie, jak jeszcze to wszystko się zaczynało. W planach mamy też zaproszenie również gości i z game devu, i też spoza game devu. No i jak zwykle będziemy cały czas próbowali łamać konwencje, eksperymentować, znajdować jakieś nowe pomysły na odcinki, które pojawią się właśnie w Loadingu Next.
Ze swojej strony planuję dostarczać też materiały z serii Jak powstała gra albo cała seria gier, a także przeglądy starej prasy komputerowej, bo to się dobrze przyjęło w ostatnich latach w oryginalnym loadingu. Ja mam listę długą tematów do przygotowania, więc będzie się <laughs> kręcić. Natomiast z informacji organizacyjnych, no to nasz dotychczasowy loadingowy kanał na Discordzie pozostaje aktywny. Mamy tam naprawdę sporo działów tematycznych do wspólnych rozmów, więc oczywiście Was zapraszamy, żeby się tam zapisać. Jest już pokaźne grono ponad 400 osób, co oznacza, że chyba <laughs> warto zajrzeć. Strona na Facebooku także dalej funkcjonuje, z tym, że teraz będzie z nazwą, z dopiskiem Next i tam będziemy, tak jak do tej pory, zapowiadać nowe odcinki, wrzucać linki do bieżących materiałów, czyli po staremu. No, <laughs> zatem, drodzy widzowie, ci, którzy z Was, którzy nas znają, wiedzą mniej więcej, czego można się spodziewać na kanale. Ci, którzy dopiero dołączą, to mogą z nami wpaść w te macki nostalgii. Jeszcze bym tutaj powiedział a propos harmonogramu nowych odcinków, to premiery będą pewnie w piątki, tak jak do tej pory to było. Tempo wypuszczania nowych materiałów będzie <laughs> jak zwykle różne w naszym przypadku, bo wolny czas na nagrania jest naszym nieustającym przeciwnikiem, z którym <laughs> musimy się mierzyć. Także czasami może nas nie być 2-3 tygodnie, ale jesteśmy, wrócimy spokojnie. Wypatrujcie po prostu <laughs> kolejnych materiałów na kanale Loading Next oczywiście. Co, Marku, coś jeszcze dodajemy w tym krótkim intrze?
Zapraszamy przede wszystkim. Zapraszamy i mamy nadzieję, że będziecie aktywnymi też widzami i słuchaczami naszego programu, bo wszystkie komentarze czytamy, tylko się pojawią.
Jakby pomóżcie nam nakarmić algorytmy YouTube'a, które są bezlitosne dla takich jak my w obecnej sytuacji, startujących od zera, jeśli chodzi o suby. Ale też nie jesteśmy świeżakami, bo w końcu <laughs> dekadę jesteśmy na tym YouTubie. Mamy nadzieję, że to się wszystko będzie jakoś dobrze kręcić. I co? I zapraszamy już na pierwszy materiał i na kolejne, które będą się pojawiać. To do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Loading Next jest z wami. Cześć, czołem.
Cześć, z tej strony Hubert. Zapraszam Was również do Loading Next, który mam nadzieję będę z chłopakami współtworzył. Z mojej strony możecie oczekiwać wspominek starych, dobrych gier i filmów i mam nadzieję, że kiedyś uda mi się również skończyć Ultimę. Myślę, że też z Markiem będziemy eksperymentować nad kolejnymi wariantami odcinków. Dzięki i zapraszam.